Chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić do nowej pracowni w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, pracowni Malort, której otwarcie będzie już 27 września o godzinie 17 w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. Jeśli zatem czujecie Państwo, że potrzebujecie znaleźć się w miejscu, w którym będziecie się czuli ważni, bez względu na to, ile macie lat, czym się zajmujecie, jak oceniają Was inni. Jeśli czujecie Państwo, że chcecie się znaleźć w miejscu bezpiecznym, spokojnym, chcecie spróbować zabawy malarskiej, chcecie poczuć, jak to jest malować nie tylko dla innych, ale dla siebie, to zapraszam do Malortu. Nie bójcie się, że nie potraficie malować. W Malorcie chodzi o to, żeby poczuć zabawę, poczuć spokój, znaleźć kontakt ze sobą, a to potrafimy wszyscy i to jest potrzeba nas wszystkich. Mały książę mówił kiedyś, że wszyscy dorośli byli kiedyś dziećmi, ale niewielu z nich o tym pamięta. Zatem jeśli chcecie Państwo poczuć entuzjazm dziecka, które jest w Was, lub nakarmić entuzjazm Waszego dziecka, to zapraszam do Malortu. Małgorzata Dzierzbińska-Kędziora.